Monika Olejnik była gościem na gali bestsellery Empiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, podczas której Julia Wieniawa i Anita Lipnicka wykonały wspólnie utwór z repertuaru Varius Manx. Dziennikarka opuściła widownię zaraz po tym występie i nie została, by obejrzeć solowy wykon Wieniawy. W rozmowie z Pudelkiem została zapytana o to, jak ocenia twórczość młodej artystki. Odpowiedź była dość wymijająca. Słyszałam ją razem z Anitą Lipnicką i Anita Lipnicka jest wielką piosenkarką, odparła. A Julia Wieniawa? Dopytywał Michał Dziedzic. Pewnie zostanie, dodała niepewnie Olejnik. Pewnie zostanie wielką piosenkarką? Dopytywał reporter Pudelka. Tego nie wiem, nie może pan tego ode mnie wymagać. To nie jest jak buszujący w zbożu. Jedna książka i to jest bestseller dla wszystkich pokoleń. Trzeba poczekać i zobaczyć, stwierdziła z uśmiechem. Olejnik zdradziła też, że jest na bieżąco z kulturalnymi trendami i obecnie fascynuje ją serial Euforia.